Czerwone światła, zobaczymy, kto najlepiej wystartuje, kto wygra ten wyścig, czy Bułczan zaklepie tytuł mistrzowski. Bolidy już ruszają, Bułczan, dobry start. Kamil Komoń troszeczkę zaspał, Nara tam się wychyla, zerka i wyprzedził paru kierowców. Wskoczył teraz na miejsce czwarte, Mojito troszeczkę słabiej tam z tyłu jest cały czas walka, bok w bok jadą kierowcy.
Nidi wyjechał szeroko, przepraszam, że ci przerywam, ale tam był kontakt z Mojito i Nidi spada na sam koniec stawki.
Rejso znowu stał się duchem, tam najprawdopodobniej są jakieś problemy z grą, w tym momencie Nara traci kolejną pozycję, tym razem na rzecz Vettela. Vettel w natarciu, Vettel już Rejso.
Nara, Nara będzie kontrować do szykany i to się udaje, wciska się z powrotem przed Camacho i awansuje z powrotem na siódme miejsce.
Ale Camacho nie może włączyć systemu D R S i Biały atakuje go, próbował jeszcze dobrać się do Nary, ale to się nie udało.
Próbuje.
Chociaż cały czas jadą bok w bok i kto będzie miał tutaj lepsze wyjście? Nara czy Biały, Nara czy Biały, Nara czy Biały, jednak Nara dochodzi do kontaktu i driftuje po raz kolejny, tam jeszcze strącił kawałek przedniego skrzydła.
I kontakt! Ale odpadł jakiś... I wypada z toru!
Aj!
Wypada z toru Nara, tam odpadł, odpadł jakiś kawałek.
Uderza w okrążenie wyścigu.
A K D? K D na żwirze i K D w bandzie!
D R S o wiele szybszy od Kamila Komonia, będzie po zewnętrznej tutaj atakował i wypchnięty Waza.
Ależ wywieziony! Wywieziony potężnie. Czy wykorzysta to Mojito? Nie.
Rajderski pięć sekund stop and go.
W początkowej fazie wyścigu też coś udało mu się chapnąć i przez co ma aż sześć sekund bagażu.
Ale to nieważne teraz, bo Waza atakuje Kamila Komonia. Do tej szykany na samym końcu toru. Waza teraz przed Komoniem, chociaż lepszy tor jazdy obrał kierowca Ferrari. Wymieniają się teraz pozycjami.
Jeszcze Mojito się tu włączy.
Jeszcze atakuje tam Mojito. O wiele większa prędkość. Teraz w trójkę będą wjeżdżać w ten pierwszy zakręt. Waza na pozycji numer dwa. Mojito zaatakował i udało się.
Kierowca Zobera i dive bomb ze strony Vettela. Jak zareagował Mojito? Na szczęście bez kolizji.
A Bułczan już przejeżdża przez ostatni zakręt i kończy G P Japonii, wygrywając właśnie ten wyścig, ma coraz większą przewagę, jeśli chodzi o klasyfikację generalną. Drugi kończy Waza, czy Mojito będzie trzeci? Tak jest. Czwarty kończy Vettel, piąty Komoń.